Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chcielibyśmy w czasie Wielkiego Postu systematycznie zastanawiać się nad codziennym Słowem Bożym i chcemy dobrze wykorzystać ten czas i chcemy zbliżyć się do Pana Boga właśnie przez to Słowo. Ja będę podczas rozważań korzystać z przekładu grecko-polskiego interlinearnego księdza Popowskiego, dlatego że bardzo często dosłownie przekazuję pewne treści. No i warto też zauważyć pewne konkretne tłumaczenia słów. Czasem może mając inne tłumaczenie, inne znaczenie słów niż na przykład w potocznym tłumaczeniu. Dzisiaj w drugim dniu Wielkiego Postu Pan Bóg daje nam Ewangelię według świętego Łukasza, rozdział dziewiąty, werset od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ma Syn Człowieka wiele wycierpieć i zostać odrzuconym przez starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, i zostać zabitym i trzeciego dnia podnieść się. Mówił zaś do wszystkich: jeśli ktoś chce za mną iść, niech się wyprze siebie i niech zabierze krzyż jego co dzień i niech towarzyszy mi. Który bowiem chciałby życie jego uratować, zgubi je. Który zaś zgubiłby życie jego ze względu na mnie, ten uratuje je. Wiecie, mi to słowo często sprawiało trudność, ponieważ byłem przekonany, że tutaj jest pewne przeciwstawienie. Który chciałby bowiem uratować życie jego, zgubi je. Czyli tak myślałem, że po prostu nie trzeba chcieć ratować swojego życia, bo je zgubię. Ale dopiero niedawno zauważyłem, że to jest pewien ciąg. Który bowiem chciałby uratować życie jego, zgubi je. Który zaś zgubiłby życie jego ze względu na mnie, ten uratuje je. Co to znaczy zgubić życie, co to znaczy je uratować? Pan Bóg mówi mi, żeby zaprzeć się samego siebie i żeby wtedy Mu towarzyszyć. Wiecie, nie wiem, czy wy macie tak samo jak ja, że czasem we mnie działają takie pewne dwie części mnie, dwie części osobowości. Z jednej strony chciałbym życie przeżyć dobrze, lekko, a z drugiej strony widzę, że moje życie potrzebuje pewnego sakrum, pewnego trudu, co daje mi wartość życia, poświęcenie dla innych i tak dalej, i tak dalej.
I właśnie mamy takie dwa dążenia nieraz w nas zawsze, kiedy idziemy do szkoły, kiedy chcemy przeżywać jakieś życie rodzinne, podczas wyjazdów, podczas nauki. Jest ta łatwiejsza opcja i jest ta trudniejsza. I można powiedzieć, że jeżeli ktoś chce pójść i towarzyszyć Jezusowi, no to musi wybrać tą trudniejszą opcję, a więc w jakiś sposób musi zaprzeć się tej łatwiejszej, tej strony mnie, która chciałaby, żeby było łatwo. I to właśnie trochę oznaczać, oznacza stracić życie. Niektórzy mówią mi, proszę księdza, dlaczego inni bawią się tak fajnie, beztrosko, a ja się zastanawiam nad jakimiś prawami moralnymi, nad tym, czy robię dobrze, czy robię źle, analizując wszystko cały czas, szukając jakichś tam problemów moralnych. No właśnie, stracić życie, to znaczy w pewnym momencie trochę zgubić to wszystko, co oddziela mnie od Boga, to wszystko, co oddziela mnie od kontemplacji, to wszystko, co oddziela mnie od takiego osobistego spotkania z Bogiem. Bardzo często te łatwe rzeczy to są takie rozpraszacze, które nie pozwalają mi w pełni spotkać się z Bogiem, nie pozwalają mi się skupić na tej relacji z Bogiem. Tak więc każdy, kto będzie chciał uratować swoje życie, a więc oprzeć się na jakimś solidnym fundamencie, będzie musiał najpierw stracić tą część, która jest łatwa, po to, żeby dostrzec tą prawdziwą, autentyczną część. To nie oznacza utraty radości życia, ale to oznacza, że w pewnym momencie, na pewien czas, jak na przykład na czas Wielkiego Postu, odrzucę od siebie wszystkie te rozproszenia i skupię się na tym, co jest naprawdę istotne, ważne. Można powiedzieć, zgubię na chwilę to całe swoje zamieszanie, tą całą swoją głupkowatą radość, żeby przede wszystkim dostrzec to w refleksji, co jest najbardziej istotne. I każdy, kto zgubi właśnie tą taką łatwiejszą opcję dla mnie, ten znajdzie mnie, to znaczy ten uratuje swoje życie. Dlatego trudne zadanie przed nami na ten czas Wielkiego Postu. I dlatego pytanie na dzisiaj. Co najczęściej odciąga mnie od Boga? Jakie czynności najczęściej odciągają mnie od Boga? No i zadanie. Postaram się dzisiaj chociaż bez jednej, którą zidentyfikuję, bez jednego zajęcia przeżyć dzisiejszy dzień. Może to na przykład najczęściej odciągać mnie komórka, długotrwałe siedzenie na komórce, no i na przykład będę chciał dzisiaj ograniczyć albo zrezygnować z siedzenia na komórce po to, żeby spotkać się z Bogiem, towarzyszyć Mu, pomodlić się. Powodzenia.